Film Nawet myszy idą do nieba w reżyserii Denisy Grimowej i Jana Bubenicka to 80-minutowa pełnometrażowa animacja kina familijnego dla dzieci. Film jest realizowany w koprodukcji między Polską, Czechami, Słowacją a Francją. Głównym producentem jest czeskie studio, firma Fresh Film, do której wiele lat temu zgłosiła się reżyserka Denisa, chcąc zrealizować adaptację książki o tym samym tytule. Film dostał wsparcie Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej oraz w ostatnim czasie Łódzkiego Funduszu Filmowego organizowanego przez ŁÓDŹ FILM COMMISSION, za co bardzo dziękujemy.
Zanim mogły rozpocząć się zdjęcia do filmu, trzeba było stworzyć jego bohaterów. Olbrzymia część lalek powstała w łódzkich pracowniach lalkarskich, wśród nich tytułowa mysz Bystrzynka, czy jej rodzina, przyjaciele, ale też m.in. Kreciki, Chomik czy Ryjówka. W czasie wykonywania lalek łączone były liczne techniki, by osiągnąć efekt zgodny z oczekiwaniami autorki projektów i reżyserki Denisy Grimowej. Do tworzonych w Polsce lalek projekty koncepcyjne zostały zaadaptowane do realizacji przez Piotra Knabę. Z pomocą ekipie lalkarskiej przyszły nowoczesne technologie, takie jak druk 3D, ale korzystali oni także z bardziej tradycyjnych metod, np. odlewów lateksowych i silikonowych. Piękne, milutkie futerka stworzone zostały przez proces flokowania, czyli nanoszenia na lalki króciutkich, milimetrowych lub kilkumilimetrowych włosków tekstylnych. Przy niektórych postaciach, np. zabawnym chomiku, technika ta łączona była z futrem lub włosiem. Realizacja lalek na odległość wiązała się oczywiście z licznymi wyzwaniami i wymagała stałego kontaktu z ekipą czeską za pomocą maili, zdjęć i komunikatorów. Służyło to zapewnieniu nie tylko zgodności z założeniami artystycznymi, ale też spójności z elementami filmu powstającymi w Czechach, w tym pozostałą częścią lalek i dekoracjami. Z jednej strony musieliśmy więc zadbać o efekt wizualny, ale z drugiej skoordynować najdrobniejsze aspekty techniczne. Na przykład przy realizacji konstrukcji animacyjnych, czyli wewnętrznych szkieletów lalek pozwalających na ich kontrolowane poruszanie, ważny okazał się dobór śrubek. Śrubki te służą do regulowania płynności ruchu lalek przez animatorów i powinny być ujednolicone między lalkami, niezależnie od miejsca ich wykonania, by ułatwić pracę animatorowi na planie.
Zdjęcia do tego projektu rozpoczęły się w 2018 roku i już są na ukończeniu. Film powstaje w międzynarodowej wersji językowej, ponieważ animatorzy wykonywali animację ust postaci do międzynarodowego dubbingu, który był nagrany w języku angielskim.
Tam także nie zabrakło łodzian. Dwójka czołowych animatorów z naszego regionu, Katarzyna Okoniewska i Piotr Fitzner, weszli w skład głównej grupy animatorów i wspierała czeski zespół przez cały okres zdjęciowy, klatka po klatce ożywiając naszych bohaterów.